Później drugi raz przyszli do ucha mi nachlapali i ja zaspany biorę ten... tym, co się przykrywałem.
No.
Zaczynam się wycierać. Masakra, co się dzieje. Masakra. Para, pa, para, pam. Idziemy jutro do szkoły, czy on?
Nie. <laughs> Dobre. <laughs>
No.
Bo mi się nie chce.
A na YouTubie jest dalej 360p, ja tego nie rozumiem. Rozumiem.
A ty teraz na YouTubie?
No.
Powiem ci, na YouTubie jest lepiej.
No.
Przynajmniej tam mogę patrzeć, kto jest na streamie. Nazwy.
Nazwy.
No mogę podgląd mieć, no. Na przykład jest 5 osób i mogę zobaczyć, jakie te 5 osób jest. Jakie niki mają. A na Twitchu tak nie mogę sprawdzić.
A na YouTubie jest dalej 360p, ja tego nie rozumiem. No nie wiem. Bo ja się... Ale nie, czekam, chodzi mi o to na przykład. Ja wezmę od mamy samochód i pojedziemy samochodem, co?
Ale po co ty chcesz do szkoły jechać?
Ja chcę oddać ten plakat!
Przejedź się do sklepu.
Ja chcę oddać ten plakat.
Do sklepu się przyjedź.
I zobaczyć, co się dzieje w szkole. Pożegnać się z nauczycielami.
Oddaj, oddaj.
Kiedy?
Ja nie muszę się żegnać z nauczycielami. Mi to nie jest potrzebne. Miałem kiedyś w planach odwiedzić nauczycielki z gimnazjum.
No i co?
Ale nie odwiedziłem, bo mi się nie chce.
<laughs> Właśnie, to jest twój błąd.
Tak samo jest teraz.
To jest twój właśnie błąd.
Trudno, trudno.
To przerwałem transmisję i już coś tu się pochrzaniło.
Zamiast zminimalizować, to dałem okno pomniejszające. Teraz muszę wejść w ustawienia i pełny ekran dać.
Po co ty chcesz do szkoły jechać?
Ja chcę oddać ten plakat.
Przejedź się do sklepu. Do sklepu się...
Ja chcę oddać
A ile masz fodolców?
3000.
O kurde.
A ty?
3050.
Tylko że jeszcze mam 3 zadania do zrobienia.
Ja dwa.
<laughs>
<laughs>
Ajajaj. To może zrobimy te dwa.
Nie, nie chce mi się.
Kurwa, dlaczego to tak jest? Dlaczego? Dlaczego to tak jest?
Nie wiem. Co, w telefonie chyba nie mogę patrzeć.
Czego patrzeć?
Jednak, kto jest na streamie?
<laughs>
Tylko na kompie.
O jest.
Dobre, co?
Mhm, zabawne.
Ty nie masz już live'a?
Ciągle odświeżam. A wiesz, że na Twitchu miałeś moderatora przez jeden rok? Pokazywało mi, ponad jeden rok miałeś moderatora u mnie na kanale na Twitchu, no.
To?
I później usunąłem i patrzę, ostatnio dodanie moderatorze 17 godzin temu.
O kurczę.
Mogę ci nie zabierać czego, tak to byś miał bardzo długo.
Co? Paruwa.
Jesteś menda.
Chuj.
Ale proszę, bo ten live później będzie zapisywany i później będę miał zarabianie z tego filmu, dobra? No, proszę się uspokoić.
Co, już zacząłeś?
No już dawno jest zaczęty.
To ja nie widzę.
<laughs> F5 kliknij. Odśwież sobie.
Teraz widzę.
Odśwież sobie. Trzeba łapkę w górę dać. Dobrze. Daj łapkę w górę, czekam.
Chwila, chwila. Bo teraz mówisz o jednym roku.
O czym mówię?
O jednym roku.
W jakim jednym roku?
No, że miałeś moderatora przez jeden rok i tak dalej.
No, bo to jest opóźnienie. Trochę.
No.
Nie wiem, musiałbym znaleźć kogoś, kto się na tym bardziej zna, wiesz? Tak to z YouTube'a ciężko. Mi na przykład wytłumaczył, co mam robić.
Musisz donate'a dać komuś, jakiemuś youtuberowi i powiedzieć, żeby cię wypromował.
Właśnie tak to nie działa, wiesz? Bo oni na to dziwnie patrzą. Może... Kiedy ostałem od kogoś łapkę w górę, czy ty dałeś ze swojego drugiego konta?
Nie.
Ktoś wbił i dał może Radek. Mam 3 łapki, widzisz to?
Cztery osoby witam. A. Otworzę. <laughs> Jestem rakiem.
Co?
Co?
Co? Musisz donate'a dać komuś, jakiemuś youtuberowi i powiedzieć, żeby cię...
Co? Nie.
Coś mówiłeś.
Nieważne. Aha, jakbyś na przykład zobaczył czarny ekran, co nie, podczas gry, musisz mi powiedzieć. Bo nie wiem, co się dzieje, ale jak dzisiaj sobie streamowałem na Twitchu, to miałem jakiś czarny ekran, to czarny ekran, nie wiem skąd się wziął. Na grze.
Dobra, idę po tablet.
Po co ci tablet?
I muszę podładować telefon. 17%.
Musisz zejść do zera, pamiętaj.
Jasne. ZW.
Mam nadzieję, że.
Halo, halo? Halo? Słychać mnie? Czy mnie słychać?
Halo?
Halo.
Co tam?
Słychać mnie?
No nie było mnie jak coś.
O.
Byłem. No tak cicho grasz. A, ja też mam.
Co?
Ja tak mam 2950 fałdolców. I dwa zadania do zrobienia.
Ajajaj.
No. Tylko że pamiętaj, że mnie nie było jeden dzień w Fortnite, więc... Co jak... I zobacz, zobacz, co się stało. Ja pierdzielę. Jak mnie to denerwuje. Muszę streama zakończyć.
Czemu?
Nie widzisz rozdziałki? Jak to zepsułem?
Ano.
Samo było w CS-ie.
To idź zmień.
No, tylko muszę włączyć streama.
Teraz muszę zobaczyć, ile ja mam tutaj ustawione. To jest 1280 na 700. No dobra, dobra.
Ale ty masz łatwe te zadania, no. Kurczę.
Jakie łatwo.
No zadania dnia.
Czemu tak mówisz?
No bo są łatwe.